Cześć! W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak komunikować się ze swoją drużyną i jak grać, aby być w stanie wygrać każdy mecz skład, nawet w trzy osoby. Zapraszam do oglądania. Nie, nie zabiję go, błagam cię! Kurwa, nie ten guzik.
Idioci, zrobili invade'a i nic z tym nie robią.
Kliknij mu E. No i sypnął.
<laughs> Jak ty to, Kowalczyk, zrobiłeś, że zajebałeś... A nie, jak ty to Zaręba zrobiłeś, że zajebałeś w ciężarówkę, a rozjebałeś przyczepę?
<laughs> Nie pytaj. No i nie mamy paliwa. Kowalczyk, zatrzymaj się!
Siadać.
O kurwa, nie!
Gdzie ty jesteś?
Coś ty zrobił.
Ej, Kowalczyk, zatrzymaj się! O kurwa, nie!
Siadać.
Gdzie ty jesteś?
Ty.
Coś ty zrobił.
No nic, odleciałem. O, tutaj jest coś, się...
Jak to mam?
Czekaj. Ej, ja się wyskoczyłem jak coś. Chodź! Da, chodź! Kurwa, ty jebana. Wyleciał.
Chodź tu, chodź tym autem tu. Chodź tu, kurwa, podjedź, debilu.
Poczekaj, ja ci zatankuję.
Nie, on mi zatankuje.
<laughs> Odsuń się.
Dobra, chuj, to ja se swoje tankuję.
Coś ty zrobił.
Siema.
Zatankuj mi.
Jak się tankuje?
<laughs> Ja pierdzielę, może po prostu
Chodź!
Ej, strefa!
lejesz.
Wsiadać! To jest płot, patrz to.
O kur...
A, wysiadka!
Chłop do mnie strzela.
Z pleców?
Co jest? Pan grubę.
Ty, bo oni na plecach też są.
Kurwa, powiem wam, że się zbieram od dwóch stron.
Leży jeden.
Ja od od boku, od boku, od boku. Kurwa, jak się buduje w tej jebanej grze?
Ej, ja nie mam w ogóle budulcy, ale jajca.
Gdzie jest?
Pieprzyć tą grę, szmatę. pięćset golda zarobiłem.
No czemu tu jest trzech? A w akcji za tobą, za ścianą gdzieś.
Gdzie za mną?
No za ścianą.
Dobra, ja nie umiem za ścianą. Kurwa, to wazon.
Faxis.
Ten chuj na ciebie patrzy. Ty menelu.
Dobra, chuj se idę naokoło.
Ty. Z chłop tutaj ratuje swojego.
Pierdolę.
Nie zabijaj mnie. Czemu tej dziwki nie dobiłeś, a ona mnie dobiła? Dobij ich!
Nara.
Zajebiście. Ratuj mnie teraz.
Po co ci ten pistolet do dupy i rewolwer?
To ten pistolet po to. Co kurwa, mogę przeładować go najpierw.
No, nieźle, fajnie, fajnie.
No i dobra, sklej pizdę, no.
No pokaż. No.
A, widzisz? Buścik.
Nieźle.
<laughs> Brakuje, żeby się zabił tylko.
No już dostałem ten damage zatem to nie jest takie wcale wykluczone. No, to było bardzo dobre.
Nie dziwię się, dlaczego.
No i sklej łeb, to prawda.
Ty, ale to może nas odrodzisz w strefie gdzieś.
Mm, no właśnie, w sumie to nie jest taki zły pomysł, ci powiem.
Tylko że w strefie jest jedno miejsce, gdzie możesz na to odrodzić, ale tam będziesz od razu, jak wejdziesz do strefy. Wiesz.
Dobra, to na pewno nie tak, że tam są chłopy, których widzę.
Nie, nie, nie. O. Plecy strzelają.
To na pewno nie tak, wszystko jest dobrze.
Je, jedź kurwa nas odradzaj, bo to nie ma co.
Wszystko jest pod kontrolą.
Nie przejmuj się.
O kurwa. Coś popsułem, dobra. O chuj.
Są, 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 są.
O kurwa, ty, bez kitu. Jo, bo
Ale
Nie no.
jaki architekt.
że on się...
I dom kurwa zbudował.
Ej, pomocy!
Chłopie.
Ja mam pomysł.
Ja sus...
Ja też. Py, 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 kurwa, budowa domku.
Ja się boję. Pierdolę.
Ja już nie mam życia. Jem banana. On tu już jest.
Jedz bananka, jedz.
Dobra, jestem na plecach, jestem na plecach, chłopaki.
O kurde. I co, i co? Co to ma być za gierka, ty?
Powaliłem, powaliłem.
Ja też.
Ej, ale jakby się z nimi strzelać jeden na jeden, to oni nie mają szans w ogóle.
Jeszcze jeden. Przed nami.
Ale że cwele grają,
Dobrze.
Powaliłem, zabiłem ich.
budują.
Są dwa wyjścia, albo ich kurwa na pa... Dobra, X P dziewięćdziesiąt im niszczę budowlę.
Loło ma, loło ma, Kowalczyk na strzała jest.
Dostał! On maloła, on maloła.
Ode mnie też dostał.
Gdzie oni są?
Tak chyba jest jeden.
Nie wiem. Jeden jest za górką na pewno. Tu jest, tu jest, tu jest, na górze. Rozjeb to, rozjeb
Dostał sto
Rozwalam mu.
to.
szesnaście minus.
O chuj, nic nie możesz zrobić.
Low, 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 low. Leży. Jeden. Ostatni, ostatni. Jest.
Leży, wygraliśmy, panowie! Mistrzostwo Polski wygrane!
Ej, ale ich pobiłem, ty, chłopie,
Mistrzostwo Polski!
Ale ich zrobiliśmy jak batonów totalnych w trójkę.
nie strzelałem to. Jeszcze jeden minus.
Nie, nie ma go, na dole jest.
Na samej górze jest chłop.
O, ale mnie zajebał shotgunem.
Prawie.
Jest tu.
No to wodza jest.
Ja... Chodź do mnie, to ci powiem, gdzie on jest od razu. E, Tu jest po prawo, przy tym co stoję, w rogu.
Nie dobijaj go.
Paki, pomóżcie.
Malną.
Kurwa, przepuść mnie.
Kurde, coś strzela.
Tam oznaczyłem wam ziomków.
Przepuść mnie na lewy.
Dobra, odejdź mi stąd.
Ten chyba znowu gdzieś sam poleciał.
Co ty mówisz?
No lekcie.
Chyba idę robić.
Dzięki, Kowalczyk, że go zabiłeś.
To jeżdżaj frajera. Jeszcze jeden tu gdzieś podobno był, tak Waxi zgadał.
No. Chyba, że se poszedł, zostawił kolegę. Tak jak niektórzy.
Na dole jest, na Marcinie. To są... No, do... zabijesz go chyba. Jedź, bo
Nie.
Nie wiem.
on będzie healował gościa tam. On ma low.
Ale przecież masz granaty, no.
Szybko, szybko, szybko. Nice. O, wyhealował.
Zdążył i tak, zdążył, zdążył, zdążył.
To zaraz chłop, nad tobą, nad tobą będzie chłop, nad tobą, tu no.
Zabij chłopa tutaj, no. Je...
A, nie, bo za, bo nie wiem.
To jest.
Ty podniesiesz mnie od razu tutaj? Weź.
A, ty, dobra, bo...
Marcin, weź mnie załaduj.
To jest tam.
Kurwa, typ do mnie ładuje. Dziwko. Dobra, zabiłem go przy okazji, tak sobie biegnąc.
Co ja widzę tam jeszcze.
Dobra, Lolo, jesteś koło mnie jak coś, dobra, to git.
Dobra, ja idę tu.
To idę go zlutować.
Z tobą.
Biegnę z tobą, kocze.
Cebulkę miał tylko.
Git.
I jakieś amunicje wreszcie, mam trochę ammo.
Czekaj, masz to.
Czekaj, idę. Gdzie rzuciłeś? Tam?
Wygląda na nielutowane.
O, uwaga, plecy.
Pode mną jest.
Plecy i plecy. Znowu kurwa z trzech stron nas biorą Kowalczyk.
No to spierdalajcie stąd, bo we dwójkę jesteście.
No nie mamy jak spierdalać.
No to chuj.
Mamy,
Najwyżej
A tam jest jeden
mamy.
jak będzie wasza karta, to sobie pójdę,
chłop.
Jeden?
pójdziemy po nie.
Na plecach jest jeden chłopek. O ty chuju, ty chuju.
Dobra. Możesz postać sobie.
<laughs> To fajnie.
Ty kurwa, plecy gdzieś. Dwóch, trzech.
Kurwa. No znowu te chłopy się na mnie patrzą.
Leży jeden.
Dobra.
Za tym dużym drzewem. Gdzie jest?
No ale chłop rozjebany. Za, za skałką jest na pewno.
Tam, gdzie kurwa za skałką? Tam daleko?
Tutaj no. Nie, nie tam.
Dlaczego? Dobra, widzę.
A, rozjebałem obu. Ty zostaw tą tą tą.
No daj, że tą po... Co za...
Chcesz snajperkę?
No jakie cwele!
Ale nie wiem, kurwa, ja rozkurwiam dwóch chłopów, a mi kradniecie wszystko.
No.
Jebać was, naprawdę.
Dawaj.
Ale to ciężkie naboje czy które?
Dawaj, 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 te duże takie.
Leży.
Fajnie, obiłem go trochę. A ktoś musi też jeszcze być w takim razie, bo on...
Albo czekaj.
Weźcie go przeszukajcie.
No właśnie szukam chłopa.
No właśnie.
Chuja. A, tutaj.
Dostał, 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 dostał po głowie chyba.
O kurwa, no ta. Strefa idzie. Dobra, ja tu zbuduję coś.
No spokojnie, no spokojnie.
Za drzewem jest tam.
Ty, powaliłem go?
Ta powaliłeś, a ja go zabiłem.
Jeden leży.
Co? A jego przez przypadek.
Daj ktoś tam. Daj ktoś e, apteczkę.
Jojo.
Tutaj będzie...
Tu jest chłop!
Gdzie?
Kurwa!
Dojeżdża Waxiza, jak mu pomagam. Loma.
Nie, budowniczy. Bazuką strzelaj.
Dobra, leży.
No to...
Przeszukajcie, przeszukajcie. Plecy.
Kurwa,
Leży.
Ja pierdolę!
zmieniło mi się z bazuki na to.
Nie mogę z tego, co tu się od Janie Pawliło, chłopie.
Nie, to do mnie strzela ktoś. Nie, plecy, a,
Przodu chyba, czy skąd?
Plecy.
boty.
A to te boty.
I typy na zrzucie tam.
Dobra, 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 dobra.
Czterech. A się z kim strzelają? Strzelają się z ekipą inną.
Ja to bym poszedł w strefę.
Kurwa, dobra, spierdalam.
Ja też.
Też, bo zaraz zdechnę.
Do strefy, szybko.
Jak ci to jest, Gdzie ci to jest, Jam?
No tu normalnie, tu gdzie wszyscy byli, nie? Z boku. Ja obiegam.
O, masz zajebistą pozycję. Ściągniesz go.
Zabudował się.
Plecy mi zrobił.
Tego z pleców zabijam. Loma.
No zobacz, co on buduje.
To ja buduję.
Nie, to ten chłop, bo ja się z nim strzelam.
trzydzieści H P ma chłop.
Obity, obity, obity.
Leży, leży.
Leży?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, za tobą gdzieś.
Nie! Minus dziewięćdziesiąt chyba jest.
Tutaj.
Dobra, trudno.
Nie ma, nie ma. Leży?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, za tobą gdzieś.
Nie! Minus dziewięćdziesiąt chyba jest.
Tutaj.
Dobra, trudno.
Nie ma, nie ma.
Shotguna mogłem wziąć, ale pewnie mnie trafił.
Skąd wzięli Kowalczyk?
Gdzie strzelają?
Koło ciebie gdzieś.
Tu jest chłop.
Klatki go widzi.
Przód, przód.
Dobra, jest.
Druga wygrana, panowie!
Ale łatwa gierka kolejna.
Ale ta gra jest prosta, ta gra jest taka łatwa, nie wiem.
Gdyby ten chłop nie potrafił budować, ja bym ich tam wszystkich wyjaśnił.
No. Gdyby nie to jebane budowanie.
Ej, podejdźmy jakoś obok siebie.
Jeszcze nie.
Mniej więcej, żeby sobie pomógł, bo ich tylko chuja.
Jeszcze nie, nie chcę nikogo wystraszyć.
Dawajcie na te trzy domki naprzeciwko.
Ej, chłopaki!
Ej, <laughs> bez kitu.
Jestem żółty.
Marcin, jedziemy na ten żółty.
No to dawaj, robimy to to.
Jestem żółty z bronią. Kurwa no.
Bo to tylko amunicję.
Chodźmy do mnie, sponsorowie, dlaczego tak robisz?
Marcin, pomocy!
Dobra, proszę, chłopie.
To masz shotguna miał. Tu broń była. Fakt jest na schodach na szelkę. Weź pomóż.
Życia mam.
Krój tę kurwę.
Leży.
A nie, nie, nie.
Biorę biorę
Chłopy nas rozjebał wszystko.
Jak to jak dobrze.
Dobra, chłopaki, macie misję bojową teraz. Zadanie bojowe. Zadanie typu bojowe.
Co ty kurwa, wylądowałeś po drugiej stronie mapy jebanej.
Ja? Debilu, przecież Kowalczyk podniósł moją kartę i teraz może mnie ten.
Nie, no to jest gra Fortnite, zagrajmy Call of Duty może, nie wiem.
Oj, dobrze.
Serio.
Nie, bo za dużo waży.
Oj, byczku, jesteśmy w dupce.
O, chyba jest ratuj, potrzebuję ziomka z komanda jebany.
Max jest spierdala, kurwa, jest.
Ja stoję.
Tak nie zaczynamy. Ten miesiąc kurwa na kurwę.
Dobra, dawaj krzesło, jak nie widzę.
Oj, chyba mnie pokonał.
dwudzieste trzecie prawie najgorsze, pokczam.
Dobra, zabiłem jednego.
Jeśli ci się spodobało, strzel suba, daj lajka i walnij dzwoneczek. Siema.